Zakochanie jak psychoza. O miłości i związkach. Przeciwieństwa się przyciągają?
Są na to badania. Jeśli nasz potencjalny partner ma podobne do nas białka układu zgodności tkankowej, to jego zapach wydaje się nam mniej atrakcyjny. Mówiąc inaczej, lepiej smakuje partner bardziej zróżnicowany genetycznie.
Czyli zapach chroni nas przed popełnieniem błędu w wyborze partnera?
Z genetycznego punktu widzenia jak najbardziej. To taki strażnik ewolucji, który ma nas chronić przed rozmnażaniem się z osobami zbyt podobnymi genetycznie do nas samych, bo jak wiemy, to zwiększa ryzyko wad genetycznych u potomstwa. Biologia jest sprytna.
Tylko nie zawsze działa. Weźmy taką sytuację. Przez internet poznaję mężczyznę. Świetnie mi się z nim rozmawia. Robimy to godzinami przez wiele tygodni, ale coś stoi na przeszkodzie, żebyśmy od razu spotkali się na żywo. Kiedy do takiego spotkania w końcu dochodzi, jesteśmy już w sobie zakochani i nic nas nie powstrzyma. Żadne alerty ewolucji, żebyśmy stworzyli związek.
Tyle, że aby się zakochać, potrzeba czegoś więcej niż godzin spędzonych nad komputerową klawiaturą.
Czego potrzeba? I czym tak naprawdę jest miłość?
Miłość. Sądzę, że ciężką pracą. Erich Fromm, niemiecki psycholog, psychoanalityk i filozof, autor książki o sztuce miłości, uważał, że miłość nie jest czymś naturalnym. Miłość, pisał, wymaga dyscypliny, koncentracji, cierpliwości, wiary i przezwyciężenia narcyzmu. To nie jest uczucie, to jest praktyka. Ale czymś zupełnie innym jest zakochanie. Odróżnijmy te dwa stany. Zakochanie jest zjawiskiem dość krótkotrwałym, w zasadzie biologicznym, biochemicznym. Nawet w potocznym języku mówi się o chemii między dwojgiem ludzi. Z intelektualnymi dyskusjami przez internet i trzeźwym kombinowaniem, czy ten chłop się nadaje, czy nie, zakochanie ma niewiele wspólnego.
Bardziej udają się związki, które rozpoczęły się od zakochania, czy takie aranżowane lub wynikające ze zdrowego rozsądku?
Tego nie wiem. Przecież przez wiele wieków dominującym modelem były małżeństwa aranżowane i sporo z nich było bardzo udanych. Każdy związek ewoluuje, zmienia się, ma swoją dynamikę. Związek składa się z kilku faz, ale ta pierwsza i ta ostatnia nie zawsze występują.
Zakochanie się jest pierwsze. Potem są romantyczne początki. Następnie związek kompletny, w którym jest miejsce i na namiętność, i na zaangażowanie, i na intymność. Później on się przeobraża w związek przyjacielski, jak dobrze idzie. No, a jak źle, to w relację pozbawioną uczuć, w obcość i rozkład.
A zatem składniki miłości to namiętność, intymność i zaangażowanie. Wystarczy tyle?
Wystarczy. Każdy z tych składników jest, pozostając przy nomenklaturze kulinarnej, wybitnym specjałem. Tak naprawdę najłatwiej o namiętność, choć i z nią po latach bywa różnie. To stan, w którym kogoś pożądasz i jesteś pożądany. Intymność to tworzenie swojej przestrzeni, swoich kodów, zwyczajów, języka.
Swoich mikroświatów.
Tak. A zaangażowanie to coś, dzięki czemu zakochanie, pomimo różnych przeszkód, może przekształcić się w trwały związek.